Najdroższa duszo, to święta chwila. Nic, co się teraz dzieje, nie dzieje się przypadkiem. Jeśli te słowa do ciebie dotarły, to dlatego, że jest niewidzialne wołanie, szept z nieba delikatnie dotykający twojego serca. Anioły zbliżają się z troską, szacunkiem i głęboką miłością, niosąc wiadomość przygotowaną specjalnie dla ciebie. Znają twoją podróż, znają każdą cichą łzę, każde powstrzymywane westchnienie, każdą noc, kiedy twoje serce mówiło głośniej niż słowa. Są chwile w życiu, kiedy ból zdaje się mówić głośniej niż nadzieja. Chwile, kiedy miłość rani, kiedy obietnice nie są dotrzymywane, kiedy dajesz z siebie wszystko, a mimo to czujesz pustkę. Anioły chcą, żebyś wiedziała, że nic z tego nie pozostało niezauważone. Niebo widziało, kiedy starałaś się być silna. Niebo słyszało, kiedy płakałaś w milczeniu. Niebo czuło, kiedy myślałaś, że nikt nigdy nie zrozumie, co się w tobie dzieje. Ta wiadomość przychodzi jak duchowe objęcie, jak oddech ulgi dla zmęczonej duszy. Anioły proszą cię, abyś teraz zwolnił, pozwolił, aby ciężar zmniejszył się, choćby na chwilę. W tej chwili otacza cię boska obecność, przynosząca ukojenie, jasność i kierunek. Nie musisz robić nic innego, jak tylko słuchać z otwartym sercem. Wszystko, czego doświadczyłeś, w tym najgłębszy ból, ma głębszy cel. Nawet gdy wydawało się, że miłość przepadła, nawet gdy wierzyłeś, że została zapomniana, coś większego nadal działało w ciszy. Niebo nigdy się nie odwróciło, wręcz przeciwnie, było bliżej niż sobie wyobrażasz, przygotowując odpowiedzi, wytyczające ścieżki i skrycie strzegące tego, czego twoje serce najbardziej pragnie. Pozwól, aby to przesłanie dotknęło twojej duszy. Pozwól nadziei znów w tobie zaczerpnąć oddechu. Aniołowie mówią teraz, ponieważ nadszedł czas, aby zrozumieć, uzdrowić i przyjąć to, o co proszono ze szczerymi łzami. To spotkanie między tobą a boskością, przypomnienie, że prawdziwa miłość nigdy nie jest daremna i że niebo zawsze odpowiada. Aniołowie manifestują się, gdy dusza osiąga punkt głębokiego poddania. To przesłanie powstaje z boskiego poruszenia, które pojawia się, gdy ludzkie serce próbowało na wszelkie sposoby zrozumieć, czekać i stawić opór. Nie wynika z ciekawości czy przypadku, lecz z bezpośredniej odpowiedzi na wszystko, co zostało odczute w ciszy. Niebo obserwuje każdy krok twojej podróży i rozpoznaje, kiedy miłość była przeżywana z prawdą, nawet jeśli przyniosła ból, tęsknotę czy zagubienie. Od samego początku każde doświadczenie, które dotknęło twojego życia, było starannie prowadzone, by prowadzić cię do głębszego przebudzenia. Spotkania, rozstania, złamane obietnice a nawet długie oczekiwanie niosą ze sobą znaczenie wykraczające poza to, co dostrzegają oczy. Aniołowie wyjaśniają, że często serce czuje, zanim umysł jest w stanie to pojąć. Dlatego niektóre cierpienia wydają się niesprawiedliwe w chwili, gdy się pojawiają, ale z czasem ujawniają swoją mądrość. Istnieje plan w działaniu, który nie zależy wyłącznie od ludzkiej woli. Kiedy wołałeś o tę miłość, kiedy prosiłeś o odpowiedź, kiedy rozmawiałeś z Bogiem w myślach lub słowach, coś zostało aktywowane w świecie duchowym. Żadna szczera modlitwa nie przepada. Żadna prośba złożona ze złamanym sercem nie jest ignorowana. To, co wydawało się ciszą, było w rzeczywistości przygotowaniem. Niebo nie działa w pośpiechu, ale z precyzją. Aniołowie również dostrzegają, że próbowałeś iść dalej. Próbowałeś przekonać samego siebie, że musisz zapomnieć, że musisz być silny, że musisz zaakceptować to, co wydawało się ostateczne. Jednak coś w tobie pozostało żywe, pulsujące, czekające na wyjaśnienie, znak, potwierdzenie. Ta wytrwałość nie jest słabością. Jest dowodem na to, że istnieje coś prawdziwego, co nie zostało jeszcze w pełni objawione. To jest moment, w którym przesłanie staje się jasne. Aniołowie zstępują z boskim pozwoleniem, aby wyjaśnić to, co do tej pory było ukryte. Proszą, abyś był otwarty, nie z niespokojnym oczekiwaniem, ale z pogodną ufnością. Prawda duchowa nie przychodzi, by ranić, lecz by wyzwalać. Nie przychodzi, by dezorientować, lecz by uporządkować to, co było w tobie rozbieżne. Wszystko, czego doświadczyłeś, zbudowało niezbędny fundament, aby to objawienie zostało zrozumiane. Gdyby nadeszło wcześniej, być może serce nie byłoby gotowe. Teraz, po łzach, pytaniach i ciszy, dusza dojrzała. Niebo rozpoznaje ten wzrost i odpowiada we właściwym czasie. Ten kontekst mówi nie tylko o przeszłości, ale także o tym, gdzie jesteś teraz. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, że twoja historia nie została przerwana. Jest w fazie przejściowej. To, co wydawało się końcem, było jedynie niezbędnym momentem, aby mogło się wydarzyć coś większego. Od tego momentu przesłanie pogłębia się, ujawniając prawdziwe znaczenie tej miłości i to, co niebo przygotowało jako odpowiedź. Aniołowie zbliżają się teraz jeszcze bardziej, ponieważ nadszedł czas, aby ujawnić istotę przesłania. To właśnie zostało dla ciebie zachowane. To odpowiedź nieba na łzy, które płynęły, gdy nikt nie patrzył, na modlitwy zanoszone bez dokładnego określenia, o co prosić, na myśli powtarzane w zbyt długie noce. Miłość, której doświadczyłeś, nie była pomyłką.
Nawet jeśli bolała, nawet jeśli pozostawiła ślady, wypełniła świętą rolę w twojej duchowej podróży. Aniołowie mówią, że kochałeś prawdziwie i nigdy nie pozostaje to niezauważone w boskim planie. Kochać głęboko to akt duchowej odwagi. To odsłonić się, zaufać, oddać części duszy bez gwarancji. Kiedy ta miłość nie materializuje się zgodnie z oczekiwaniami, ból wydaje się nie do zniesienia, ale nie jest pusty. Każde doznane uczucie buduje w tobie większą zdolność rozumienia, czucia, rozpoznawania, co jest prawdziwe, a co nie. Niebo chce, abyś wiedział, że nic nie poszło na marne. Żaden gest, żadne czekanie, żadna próba ratowania czegoś, co zdawało się rozpadać. Nawet gdy wierzyłeś, że walczysz sam, większe siły po cichu obserwowały. Były lekcje, których należało się nauczyć, uzdrowienia, które musiały nastąpić i wewnętrzne przygotowanie, które mogło się wyłonić jedynie dzięki temu doświadczeniu. Aniołowie wyjaśniają, że miłość, która powoduje ból, nie jest karą, lecz zaproszeniem do przebudzenia. Ujawnia stare rany, powtarzające się wzorce oczekiwania, które nie były zgodne z tym, czego naprawdę potrzebowała twoja dusza. Wołając o tę miłość, otworzyłeś wewnętrzne drzwi, które były zamknięte przez długi czas. Drzwi, które skrywały lęki, niepewność i przekonania, że musisz się poświęcić, aby być kochanym. Główne przesłanie jest jasne. Nie straciłeś tej miłości. Spełniła ona to, co miała wypełnić. To, co wydawało się porzuceniem, było w rzeczywistości zmianą kierunku. Niebo nigdy nie pozwoliłoby, aby odebrano ci coś istotnego, nie oferując w zamian czegoś bardziej prawdziwego. Czasami boska odpowiedź nie przychodzi w formie, jakiej oczekuje serce, ale zawsze przychodzi w formie, której potrzebuje dusza. Aniołowie mówią, że teraz następuje wyrównanie, nowe wyrównanie między tym, czego pragniesz, na co zasługujesz, a tym, co jesteś gotowy przyjąć. To, co pozostało, utworzyło przestrzeń. To, co bolało, przecierało ścieżki. To, co sprawiało, że wątpiłeś, wzmacniało twoją więź z boskością. Nawet gdy myślałeś, że oddalasz się od wiary, w rzeczywistości pogłębiałeś z nią swoją relację. Ta miłość aktywowała coś w tobie, ponieważ nie była ostatecznym celem, ale portalem. Pokazała ci, jak wiele jesteś w stanie czuć, poddać się i czekać. Teraz niebo odpowiada, mówiąc, że nie musisz już dźwigać ciężaru wątpliwości. Nie musisz już zastanawiać się, czy zrobiłeś wystarczająco dużo lub czy sprawy mogły potoczyć się inaczej. Zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy w tamtym momencie, z całą świadomością, jaką miałeś. Aniołowie proszą cię o uwolnienie się od poczucia winy, uwolnienie się od potrzeby zrozumienia każdego szczegółu przeszłości. Pełne zrozumienie nie pochodzi z umysłu, ale ze spokoju, który zaczyna się pojawiać, gdy akceptujesz, że wszystko wydarzyło się tak, jak miało się wydarzyć. Prawdziwa miłość nigdy nie upokarza, Nigdy nie wprowadza długotrwałego zamieszania. Nigdy nie żąda, abyś zatracił się, by istnieć. Istnieje większa siła, która działa, by zreorganizować twoje życie emocjonalne i duchowe. To, co wydawało się stagnacją, było ciążą. To, co wydawało się opóźnieniem, było ochroną. Niebiosa usuwały cię ze ścieżki, która nie podtrzymywałaby twojej przyszłej ewolucji. Nawet jeśli twoje serce wciąż odczuwa tęsknotę, zbliża się coś nowego. Coś, co łączy się z tym, kim się stałeś, a nie z tym, kim byłeś, gdy płakałeś nad okruchami. Aniołowie zapewniają, że jesteś godny miłości, która przynosi pokój, a nie niepokój. Więzi, która dodaje, a nie opróżnia. Obecności, która pozostaje, a nie znika, gdy jest najbardziej potrzebna. Wszystko, co znosiłeś, służyło podniesieniu twojego duchowego standardu, nawet jeśli nie było to odczuwalne w bólu. Teraz niebiosa proszą cię o zaufanie. Zaufaj boskiemu czasowi. Zaufaj, że to, co zostało zabrane, nie było końcem twojej historii. Zaufaj, że łzy podlały ziemię, która wkrótce rozkwitnie. Miłość, która nadejdzie, nie będzie potrzebowała cierpienia, aby udowodnić, że jest prawdziwa. Przybędzie jako potwierdzenie, a nie jako test. Oto główne przesłanie od aniołów. Nie zostałeś zapomniany, zostałeś przygotowany. Niebiosa usłyszały twoje wołanie i odpowiedziały wyrównaniem, uzdrowieniem i obietnicą. To, co przed tobą, niesie ze sobą więcej prawdy niż cokolwiek, co zostało za tobą. I tym razem twoje serce nie będzie musiało błagać o wybór. Zostanie rozpoznane naturalnie, tak jak zawsze na to zasługiwało. Aniołowie proszą teraz o odrobinę więcej wewnętrznej ciszy, ponieważ zbliża się coś ważnego. Nie wszystko może zostać objawione od razu, ponieważ pewne prawdy muszą dotrzeć do serca we właściwym tempie. Niebo działa warstwami, a każda warstwa otwiera się tylko wtedy, gdy dusza jest gotowa znieść to, co zostanie objawione. Doszedłeś tak daleko, ponieważ przeszedłeś przez trudne etapy, a to już wiele mówi o twojej duchowej sile. Jest w ruchu większa odpowiedź, coś, co się rozpoczęło. To wyrównanie rozpoczęło się na długo przed tym momentem. Znaki pojawiały się stopniowo, nawet jeśli nie zauważyłeś ich od razu. Nieoczekiwane doznania, wspomnienia powracające bez ostrzeżenia, intensywne sny czy niepokój, który wydawał się niewytłumaczalny. Nic z tego nie było przypadkowe. Każdy szczegół był częścią cichego przygotowania prowadzonego przez niebiosa. Aniołowie ujawniają, że istnieje prawda, która nie ma być ukryta, lecz ujawniona w odpowiednim momencie. Ta prawda ma moc reorganizacji emocji, uzdrowienia oczekiwań i całkowitej zmiany sposobu, w jaki postrzegasz to, czego doświadczyłeś. Gdyby została ujawniona wcześniej, wpływ byłby prawdopodobnie zbyt duży. Teraz twoje serce jest silniejsze, bardziej świadome i bardziej połączone z twoją własną istotą.
Narastające napięcie nie wynika ze strachu, lecz z wagi tego, co ma zostać zrozumiane. Niebiosa nie tworzą pustych oczekiwań. Przygotowują grunt, aby objawienie wywołało spokój, a nie zamieszanie. Wszystko, co czułeś do tej pory, w tym mieszanka nadziei i lęku, jest częścią tego wyrównania. To tak, jakby coś w tobie już wiedziało, że zbliża się ostateczna odpowiedź. Aniołowie proszą o uwagę na subtelne szczegóły. Największe objawienie nie zawsze przychodzi natychmiast. Czasami manifestuje się jako głębokie zrozumienie, które stopniowo się osadza, po cichu zmieniając twoje odczucia. To, co następuje, to nie tylko wyjaśnienie przeszłości, ale klucz do zrozumienia tego, co przygotowuje cię na twoją emocjonalną przyszłość. W tym przesłaniu kryje się obietnica. Obietnica, która nie zależy od ludzkiej woli, ani od zewnętrznych okoliczności. Pochodzi z nieba i jest podtrzymywana przez duchową prawdę twojej ścieżki. To napięcie istnieje, ponieważ ta obietnica niesie ze sobą odpowiedzialność. Zrozumienie jej sprawi, że nie będziesz już w stanie postrzegać siebie w ten sam sposób. Coś w tobie zostanie przeniesione. Aniołowie podkreślają, że to nie jest chwila niepokoju, ale obecności. Każde słowo, które teraz dociera, buduje fundament pod to, co zostanie później dogłębnie zbadane. Niebo prosi o zaufanie i poddanie się. Nic nie zostanie ujawnione, by zranić. Wszystko zostanie ujawnione, by cię wyzwolić. To, co zaraz zostanie ujawnione, wyjaśnia, dlaczego pewne rzeczy nie potoczyły się tak, jak oczekiwałeś, dlaczego niektóre drzwi się zamknęły, gdy wciąż istniała miłość i dlaczego czas uparcie nalegał, byś podążał inną ścieżką niż pragnąłeś. To zrozumienie nie przychodzi jako strata, ale jako jasność. Bądź w kontakcie. Napięcie nie wynika z dystansu, lecz z bliskości. Niebo jest coraz bliżej dotarcia do punktu, w którym twoja dusza najbardziej potrzebuje odpowiedzi. Anioły delikatnie dotykają teraz najczulszych części twojej historii, tych, którymi rzadko się dzielisz. Rozpoznają chwilę, kiedy uśmiechałeś się do świata, podczas gdy w głębi duszy próbowałeś się pozbierać. Rozpoznają chwilę, kiedy udawałeś, że wszystko jest w porządku, aby nikogo nie martwić, nawet gdy twoje serce było ciężkie. Nic z tego nie było niewidoczne. Każda odczuwana emocja była przyjmowana w sferze duchowej z szacunkiem i troską. Były dni, kiedy zastanawiałeś się, gdzie popełniłeś błąd. Chwile, kiedy wracałeś do rozmów, decyzji i postaw, próbując znaleźć dokładny punkt, w którym wszystko zaczęło się zmieniać. To poszukiwanie odpowiedzi, choć wyczerpujące, wynikało z twojego szczerego pragnienia, by kochać właściwie, by wszystko działało, by nie poddawać się łatwo. Anioły zapewniają, że to ujawnia czystość twojej intencji, a nie wadę. Ból, który pozostał, nie wynikał tylko z nieobecności drugiej osoby, ale z rozbicia twoich oczekiwań. Wierzyłeś, projektowałeś, marzyłeś. Tworzyłeś scenariusze, w których miłość dawała poczucie bezpieczeństwa i ciągłości. Kiedy to się nie zmaterializowało, coś w tobie się zamknęło. Nie z braku wiary, ale dla samoobrony. Anioły rozumieją ten ruch. Wiedzą, że czasami serce musi się wycofać, aby uniknąć dalszego cierpienia. Występuje również uczucie wyczerpania emocjonalnego. Wyczerpanie, którego nie da się łatwo wytłumaczyć, ale które objawia się brakiem energii, by zacząć od nowa, by znów zaufać, by pozwolić sobie czuć z tą samą intensywnością. Anioły rozpoznają ten stan i zapewniają, że nie oznacza on poddania się, ale potrzebę uzdrowienia. Nie przestałeś wierzyć w miłość, po prostu musiałeś odetchnąć. W trakcie tego procesu nosiłeś w sobie pytania bez odpowiedzi. Kwestionował czas, kwestionował Boga, kwestionował samego siebie. Czasami czuł się oderwany od własnej wiary, jakby jego modlitwy nie docierały do nieba. Aniołowie wyjaśniają, że wiary nie mierzy się brakiem wątpliwości, ale zdolnością do wytrwania, nawet gdy wszystko wydaje się ciche. To pogłębienie ujawnia, że twoje słabości nie są słabościami, lecz portalami transformacji. Głęboko odczuwając, dotarłeś do uśpionych części swojej duszy. Nauczyłeś się rozpoznawać swoje ograniczenia, swoje potrzeby i to, czego nie możesz już zaakceptować. To jest rozwój duchowy. Aniołowie proszą, abyś przyjął swoją historię z większym współczuciem. Nie. Zrobiłeś wszystko, co mogłeś, z tym, co miałeś w tamtej chwili. Nie było sposobu, aby działać inaczej bez świadomości, która pojawiła się dopiero później. Każda łza przyczyniała się do poszerzenia twojej wrażliwości, intuicji i zdolności rozeznania. Teraz coś zaczyna się w tobie reorganizować. Ciężar, który kiedyś wydawał się stały, zaczyna maleć. Nie dlatego, że wszystko zostało rozwiązane na zewnątrz, ale dlatego, że wewnętrznie jesteś bardziej całościowy. Ból traci kontrolę, gdy zostaje zrozumiany. A zrozumienie zaczyna się pojawiać, gdy pozwalasz sobie czuć bez osądzania. Anioły zapewniają, że to emocjonalny punkt zwrotny. Nie oznacza to zapomnienia tego, czego doświadczyłeś, ale zintegrowania tego w zdrowy sposób. Miłość, która rani, nie definiuje już tego, kim jesteś. Staje się częścią twojej historii, a nie tożsamości. Od tego momentu otwierasz się na ponowne odczuwanie nie z potrzeby, ale ze świadomego wyboru. To pogłębienie przygotowuje cię na otrzymanie praktycznego przewodnictwa. Ponieważ emocje bez kierunku są męczące, ale emocje zestrojone z celem wzmacniają się. Niebiosa pragną, abyś nie tylko zrozumiał, co czułeś, ale także wiedział, jak iść naprzód z większą lekkością, jasnością i pewnością siebie. Anioły oferują teraz wskazówki, ponieważ zrozumienie bez zastosowania nie podtrzymuje transformacji. Pierwszym krokiem jest pozwolenie pokojowi zająć miejsce, w którym kiedyś istniał opór. Zaczyna się to od świadomego wyboru, by zaprzestać walki z przeszłością. To, czego doświadczyłeś, Nie musi być mentalnie przeżywane, aby zostało potwierdzone. Już spełniło swój cel. Uszanuj to doświadczenie i pozwól sobie iść naprzód z większą lekkością. Oddychaj głęboko i uznaj chwilę obecną. Anioły prowadzą cię, abyś skupił uwagę na teraźniejszości, na tym, co wciąż żyje w tobie. Praktykuj wewnętrzną ciszę, kiedy tylko to możliwe. Nie po to, by uciekać od uczuć, ale by słuchać ich bez osądzania. Kiedy umysł zwalnia, intuicja się wzmacnia, a głos nieba staje się wyraźniejszy. Kolejnym ważnym krokiem jest dostosowanie swoich działań do tego, czego chcesz doświadczyć emocjonalnie. Jeśli szukasz miłości, która przynosi spokój, zacznij od pielęgnowania otoczenia, myśli i postaw, które podtrzymują ten spokój. Z szacunkiem oddal się od wszystkiego, co ponownie otwiera stare rany. To nie chłód, to duchowa dojrzałość. Aniołowie proszą również o wzmocnienie wiary poprzez małe, świadome rytuały. Szczera modlitwa po przebudzeniu, słowo wdzięczności przed snem lub kilka minut refleksji w ciągu dnia już tworzą silną więź z boskim planem. Konsekwencja jest ważniejsza niż intensywność. W tym momencie zadeklaruj wewnętrznie, że jesteś otwarty na przyjęcie tego, co przygotowało niebo. Jeśli masz na to ochotę, wpisz w komentarzach liczbę sto jedenaście jako symbol harmonii, potwierdzenia i duchowej otwartości. Ten prosty gest wzmacnia Twoją intencję i zbiorową energię tej przestrzeni. Jeśli ta wiadomość wniosła jasność, pocieszenie lub siłę w Twoją podróż, rozważ okazanie wsparcia dla kanału poprzez funkcję Super Thank You, przekazując darowiznę do dwudziestu dolarów. To wsparcie pomaga utrzymać tę duchową pracę aktywną i dostępną dla większej liczby osób, które również potrzebują przewodnictwa i nadziei. Pozwól sobie na spokojne przyswojenie tej wiadomości. Prawdziwa transformacja dokonuje się krok po kroku, a anioły są u Twego boku, kierując każdym wyborem dokonanym ze świadomością i miłością. Aniołowie zbliżają się, by dokończyć to przesłanie, otaczając Cię spokojem i ochroną. Wszystko, co do tej pory zostało ujawnione, nie ma na celu ponownego otwarcia ran, lecz przypieczętowania procesu, który już się w Tobie rozpoczął. Niebo potwierdza, że najtrudniejszy etap masz już za sobą. To, co kiedyś wydawało się zagmatwane, zaczyna się teraz naturalnie układać, przynosząc poczucie zrozumienia, które nie zależy już od zewnętrznych wyjaśnień. Główne przesłanie pozostaje żywe. Nigdy nie byłeś sam. Nawet w chwilach, gdy wiara wydawała się odległa, istniała siła wspierająca twoje kroki. Miłość, której doświadczyłeś, łzy, które przelałeś i wybory, których musiałeś dokonać, ukształtowały bardziej świadomą i zharmonizowaną wersję tego, kim jesteś dzisiaj. Nic z tego nie poszło na marne. Każdy szczegół przyczynił się do wzmocnienia twojej duszy.
Aniołowie zapewniają, że pokój, który zaczyna się teraz pojawiać, jest znakiem boskiego potwierdzenia. Kiedy serce się uspokaja, nie potrzebując natychmiastowych odpowiedzi, to dlatego, że dusza rozpoznaje, że jest prowadzona. Ten spokój nie oznacza braku wyzwań, ale obecność zaufania. Nie musisz już niczego udowadniać, ani sobie, ani innym. Niebo już rozpoznało twoje poddanie się. Od tego momentu przyszłość przestaje być miejscem niepokoju, a staje się przestrzenią możliwości. To, co przed tobą, niesie ze sobą więcej prawdy, więcej wzajemności i więcej stabilności emocjonalnej. Miłość, która się zbliża, nie będzie wymagała od ciebie umniejszania siebie ani zatracenia siebie. Zastanie cię w pełni świadomym i gotowym na doświadczenie czegoś, co dodaje, buduje i trwa. Aniołowie proszą, abyś nadal ufał w tym procesie. Boskość, nawet gdy nie widzisz wszystkich kolejnych kroków, wiara umacnia się, gdy idziesz bez potrzeby kontrolowania każdego rezultatu. Niebo działa precyzyjnie, a wszystko, co teraz się układa, dzieje się we właściwym czasie, ani wcześniej, ani później. Zabierz to przesłanie ze sobą. Pozwól mu rozbrzmiewać echem w chwilach ciszy i służyć jako przypomnienie, że prawdziwa miłość zaczyna się w tobie. Kiedy szanujesz swoją własną historię, wszechświat odpowiada doświadczeniami, które szanują to, kim się stałeś. To zakończenie nie oznacza końca, ale nowy stan świadomości. Anioły pozostają obecne, prowadząc, chroniąc i przygotowując ścieżki. Zbliżają się wielkie błogosławieństwa, ponieważ uczyłeś się, rozwijałeś i pozostałeś wierny swojemu sercu, nawet gdy bolało. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, pozwól mu się dalej rozwijać. Ten kanał istnieje, aby nieść słowa wiary, pocieszenia i duchowego przewodnictwa ludziom, którzy tak jak ty przeżywają chwilę poszukiwań, uzdrowienia i transformacji. Polubiając ten film, wzmacniasz tę misję i pomagasz, aby przesłanie dotarło do większej liczby dusz potrzebujących nadziei. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wiadomości takie jak ta, przygotowane z troską, szacunkiem i duchowym celem. Każdy nowy film to zaproszenie do pogłębienia więzi z Bogiem i do pamiętania, że niebo zawsze odpowiada tym, którzy mówią ze szczerym sercem. Podziel się tymi treściami z kimś, kto przechodzi przez trudny czas lub potrzebuje słowa pocieszenia. Czasami prosty gest staje się odpowiedzią, o którą druga osoba w milczeniu prosiła. Dzieląc się, stajesz się narzędziem światła i wsparcia w czyimś życiu. Jeśli czujesz to w sercu, Okaż wsparcie dla kanału, korzystając z funkcji Super Thank You, przekazując darowiznę do dwudziestu dolarów. Ten wkład bezpośrednio pomaga utrzymać aktywność tego dzieła, umożliwiając dalsze tworzenie i udostępnianie duchowych wiadomości z jakością i oddaniem. Oby to przesłanie pozostało z Tobą po zakończeniu tego filmu, przynosząc spokój, jasność i pewność w boskim procesie. Kontynuuj chodzenie z wiarą, wiedząc, że jesteś wspierany, prowadzony i otoczony głęboką opieką. Niech niebo błogosławi Twoje życie, Twoje ścieżki i Twoje wybory dzisiaj i zawsze.